Uch. Co się dzieje? Ale fajna ta maszyna jest. <laughs> Pawle, robimy kolejny shot dobrego ziarna, boskiego blendu, który składa się w 50% z brazylijskiej gejszy, z Eldorado farmy, z Franca, Alta Mogiana Region, koło São Paulo i 50% jest kawy z Panamy. 35% tej kawy z Panamy to Caturra, fully washed, czyli myta, i 15% geisha, green tip geisha, też z farmy, która się nazywa Santa Teresa, z regionu Volcano. Zaraz obok Hartmanów mają farmę. I ta gejsza się nazywa Zorro. I właśnie ten cały blend to się nazywa, boski blend się nazywa. I został wyprodukowany specjalnie dla dobrej materii, bo taki boski blend dla dobrej materii, z dobrym ziarnem. I się bardzo cieszę, że mogę zaprezentować go dzisiaj. Odmierzyłem sobie tutaj dokładnie 17,5 grama. I teraz to zmielam. Zobaczymy, ile nam wyjdzie do portafiltra. Ale gdzieś koło tego. Już sobie to przestawiłem, już tam nawet przerzuciłem jakieś ziarna. Tu sobie to zamknę. Chyba tak jest zamknięte. Zobaczymy jednym ziarenkiem, czy jest zamknięte, czy nie jest zamknięte. Tak było zamknięte. Teraz mamy zamknięte. Mam ziarna w ruchu. Już sobie to wkładamy. Sobie to otwieramy. Tadam. Mieli nam się dobre ziarno. Dobrze. To do góry. To do tego to sobie wyłączymy. O. I teraz portafilter. Zrobimy go czyściutki. Ta nam się flaszuje. Jak on wygląda? Ślicznie wygląda. Dobre ziarno. I teraz tak. 0, 0, 0, 2. Hello. Dobrze, teraz mamy 0, 0. Zobaczmy, ile nam tu wyszło. 17,5, czyli było troszkę więcej. A pięknie, 17,5 jest idealnie. Tu sobie zrobimy takie wyrównanie troszkę. I go tutaj tamperkiem, prawda, Dość mocno. Aha, tu już się flaszowało. I teraz zrobimy z tego flat white. Dla Ciebie. Na słynnym double milk, 5% mleku, która dodaje lekkości każdej kawie. Shot nam leci dosyć szybko, niestety. Mamy 23 gramy, 27, 30 i zatrzymamy go na 22. Troszkę za szybki ten shot wyszedł. Używamy tego filtrowego młynka do tego kompaka, ale wygląda ten shot dość ok, tylko jest dosyć szybki. Turbo shoty są teraz w modzie podobno, także tu mamy turbo shot. Cóż tu się dzieje? Ale fajna ta maszyna jest. <laughs> Mocny steamer. Łatwo się tutaj wyłączy wszystko. Przemyjemy sobie, o tak. Wyczyścimy. Up. Ups. Troszkę mi się zrobiła pianka, ale już wszystko jest pod kontrolą. Tu mamy mleczko i tu mamy ten.
Koszykowanej Brazylii. Ewentualnie tak, to jest taka nasza wersja, tylko
Zrobimy tutaj flat white 1 do 1. Mam taką małą rozetkę dla Ciebie.